Take care of him. Mam się nim zająć. Dobra. Wow! <laughs> Zostałem zgnojony. <laughs> Można powiedzieć. Zostałem zgnojony. Siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. Witam was w nowym odcinku z Kronik Toalety, gdzie moim zadaniem będzie przetrwać wydostanie się z publicznej toalety, gdzie czekają na mnie różne niespodzianki. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. O, 2008 rok. TikTok, TikTok. <laughs> Wow. Co jest? Halo? Co jest? O, to jest typu horror? What the f... To jest gra typu horror? Oho. No to grubo. Byłem na imprezie w 2008 roku. Czekajcie, muszę się cofnąć w czasie. Niemożliwe, bo jestem introwertykiem. Gierka kłamie. Proszę nie niszcz toalety. No kurde, no przecież na spokojnie, wysram się i wrócę. Try F. Okej. Okay. Co było napisane? Someone destroying a toilet. A, ktoś zniszczył toaletę, dobra. Tutaj już do użytku nie jest brana. No dobra, no to w takim razie otworzymy trzecią kabinę. Zamkniemy specjalnie drzwi. Dobra, papier jest. O kurde, on dupą siada już od razu na toaletę. A ja zawsze podkładam papier, zanim usiądę. Ja pierdzielę do publicznej toalety. Oho, chapter... Ej, to nie jest ta toaleta, która zrobiła się czerwono i coś się wydarzyło? Połóżmy, że...
Hey, buddy, any chance you got some, toilet paper? 'Cause this shit is empty over here, partner.
A, spoko ziomek, mam, specjalnie dla ciebie, proszę.
Thanks.
A czemu mam płakać? No dobra, sprawdź mnie, dlaczego mam płakać. <laughs> Ja płaczę, bo papier mu oddałem, a teraz... A teraz co? Don't leave? Dobra, przestań płakać, co ty płaczesz? Kurde, przecież oddać ci ten papier. A oddasz mi papier? Rączki trzeba umyć po wizycie w toalecie, także spoko, kulturka musi być. Dobra, mogę to wyłączyć. Tutaj co to mamy? A, trzeba rączki. O, wow. Było blisko. Co? This restroom is for your... Keep it clean. No to wiadomo, ale... Wow. Dobra. Tam było napisane, żebym nie był głupi, żeby nie próbować drugi raz? Czekajcie, spróbuję. Co? Zabiłem się. Zabiłem się. No nie wierzę, po prostu <laughs> zabiłem się. Podejście numer 2. Dobra, już wiem, że mam nie podchodzić do suszenia rąk. O nie, mogę! Ej, naprawione już jest. What? Co? Okej. O, mogę. O, ty kur... Co za trollololo, nie? Kurde, no lepiej nie podklikać chyba tego, co? O, ja mogę podskoczyć i zobaczyć, jak on tam sra. O, co jest? Oni patrzą? What? No zdjęcie mi zrobiło. <laughs> <laughs> Jak to wygląda? Tylko do... Wenty? Chapter drugi. Aaaa, ja mam nie ginąć. Wenty, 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 wenty. Co jest? Otwieraj, ziomek, ty wiesz, o co chodzi w tej toalecie. A co chcesz? Co on chce? Zdjęcie? Nie. Puszka. What? Wow, wow, wow. Jednak chciał się napić. Ale tam coś jest. Granat? Zabić go? Zabić go na pewno? No dobra, ziomek. Elo. O, w dupę! O nie, o nie! Uff, przeżyłem. Dobra. Ja pierdzielę. Okej. Aż ty w dupę oszukało mnie. Dobra, i wracamy do punktu wyjścia. Zrobiłem wszystkie te czynności z powrotem. Zapukaliśmy do partnera. Otworzył się wentylator. Ło, co? Ja to mogę podnieść? Może zdjęcie gdzieś muszę zrobić, żeby po prostu dalej przejść. Sorry, sorry, to sorry, sorry, sorry. Przepraszam, przepraszam. Później wyślę to na Instagrama i do twojej dziewczyny. Nie wiem, co teraz można zrobić z tym wszystkim. O. Sorry for... Nie. O, może tutaj trzeba wysadzić. Czekajcie, bo to zrobiło boom i to boom. <laughs> Dobra. Coś się wydarzyło? To nie wybuchło. What? Coś nowego. Just pre... What? What? Jakie tik? Halo? Halo? Jakieś głosy słyszę w tym zegarze. What to? What to? Co? Co? Co to jest? Co to za ręka? What to? O! Otwórzcie! Nie! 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 A! A! Dobra, i wracamy z powrotem. Wiemy o tym, że muszę chyba szybciej to zrobić, czyli podnieść granat. Bierzemy granat. Rzucamy z powrotem do tego. Czas mi chyba ucieka. Boom, dobra. Speedrunujemy to teraz. Tutaj było coś dobra. Ble, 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 ble. Tam już podchodzimy. What? O, okej. Niewidoczna ściana. In case for yellow doors. Biorę teraz. Biorę teraz, oczywiście, że potrzebna mi siekierka jest. Banan. Pewnie jak się poślizgnę, to zginę, nie? Dobra, olejmy to. Scary text. Po prostu straszny napis. <laughs> A, jest liczba w ogóle, 9. The worst toilet in Scotland. <laughs> Dobra, spoko. O kurde, tutaj jest dużo liczb. O, skórka od banana. Dobra, trzeba uważać na nią. Po prostu trzeba na nią uważać. Tu stłuczony zegar mamy. Coś można podnieść ze śmieci? Nic. Papier toaletowy? Nie, nic. Już więcej tu nic nie zrobimy. Tylko staff only. Tu gramy w kolorki, tak? Piła. Weźmy zegar.
Wyglądało. Jak tutaj pokazane, mi się wydaje, że o to chodzi. Nie. Okej. Tu w ogóle nie widać. 8. 8. Dobra, 8. 8. A tu 9. 8 i 9. Czyli dwie znaleźliśmy. Oho. What? Take care of him. Mam się nim zająć. Dobra. Wow! <laughs> Zostałem zgnojony. <laughs> Można powiedzieć. Zostałem zgnojony. O! Piątkę. Fiolet to jest piątka. Dobra, fiolet to jest piątka. 3 z 6. 3 z 6. Ok. Ej, coś tam widzę. Czy coś tam widzę? To jest liczba. Ej, ej, widziałem, to jest liczba. O, a, co nie mogę? You can't pick at... O, tu mam, dobra, jak... Nie mogę zobaczyć. Ale to jest na żółto, na żółto to jest. Kurde, ósemka? Może być ósemka, a szóstka albo dziewiątka. Dobra, weźmy najpierw od szóstki, tak jak mówiłem. Czas mi się kończy i nie wiem, co ja mogę zrobić jeszcze teraz w sumie. A! Debil. Dobra, no to wracamy do tego. To było 2, 6, 5, 9. Czekajcie, muszę zobaczyć na mój notesik jeszcze. A, i to wszystko, <laughs> co udało mi się odkryć. I teraz posłuchajcie, musiałem skorzystać <laughs> niestety z poradnika z internetu, bo jestem takim debilem, że po prostu nie mogłem znaleźć. Latałem godzinę i 10 minut w kółko i w kółko. Nie mogłem znaleźć po prostu już tej liczby. I stwierdziłem, to idę na poradnik. I teraz otwierają nam się drzwi i jesteśmy? Party break. Siema, siema, wracamy na imprezę, panowie!
And that's all. You're back at the party.
LOL! Impreza, tu, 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 impreza. Wróciliśmy na imprezę.
Are you disappointed?
Ale co?
Sorry if you didn't get all the answers, but at least it was fun.
Było fajnie, super, super, no to...
Oh, and I think I owe you one more ending. Here.
And you are back to the party and... I to było... Nie wierzę! Wiedziałem, że nigdy nie będę zaproszony na imprezę. Wiedziałem.
You can walk around if you want, and then just press Q when you're bored.
No to klikamy Q, bo się już nudzimy. I to już jest koniec. Moi drodzy mili, no to wszystko na tą chwilę. W takim razie zostawcie łapkę i komentarz, jeżeli wam materiał się podobał. I widzimy się w kolejnych materiałach. Ciao!